Siemaneczko, z tej strony Mateusz, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam B T R osiemdziesiąt A. Co to jest tak naprawdę B T R osiemdziesiąt A? Jest to wóz bojowy piechoty wyposażony w wieżyczkę z armatą trzydziestu milimetrów, który wywodzi się bezpośrednio od transporterów, więc tak naprawdę można powiedzieć, że to jest transporter z, po prostu z wieżyczką i armatą. I tak, z racji tego, jak on jest klasyfikowany, jest klasyfikowany na B R siedem trzy, jest maszyną totalnie bez pancerza. Jak sami możecie zauważyć, mamy tutaj dziesięć, dwanaście milimetrów pancerza, tutaj mamy osiem, co niestety powoduje, że na froncie uzbroją nam się każdy pocisk przeciwpancerny, na boku pocisk przeciwpancerny po prostu przeleci, ale za to siódemka nas przebije, więc niestety tutaj mamy bardzo duże wady. Jeżeli chodzi o mobilność pojazdu, jak na lata jego produkcji, no to jest, powiedziałbym, że bardzo, bardzo słaba. Dodatkowo wielkość pojazdu też nam nie pozwala za bardzo mm, się bawić w spotowanie i jakieś zasadzki, no bo po prostu jesteśmy gigantyczni. Dodatkowo, jeżeli chodzi o działko, no niestety tutaj mamy bardzo duży problem. Jest to sześćdziesiąt pięć milimetrów przebicia na taśmie podstawowej. Na taśmie A P D S mamy osiemdziesiąt dwa, czyli już troszeczkę lepiej, ale co z tego, skoro mm, ta taśma znajduje się na czwartej erze modyfikacji, więc to jest męka pańska, zanim my się tam dokopiemy. Ale dobrze. Dodatkowo dosyć dużą wadą tego pojazdu jest niestety słaby obrót wieżyczki. Bym powiedział rewelacyjny jak na rosyjskie pojazdy i na rosyjskie standardy, ale jeżeli porównamy to do konstrukcji natowskich, typu na przykład Marder jeden, który byłby bezpośrednim konkurentem tego pojazdu, no to już jest no, tragedia, nie? Ale tak, a z racji tego, że tego pojazdu tak naprawdę nie możemy używać w walce frontowej, bo nie przebijemy, no to musimy kombinować. Jako pelotka pojazd się średnio nada, a to z tego powodu, że się wolno wieża obraca. Jak sami widzicie, no obrót wieży nie jest najlepszy. Ale jest pewne zastosowanie tego pojazdu, które może nam wyjść. A dokładnie chodzi o to, że musimy sobie musimy używać lornetki i podświetlać pojazdy przeciwnika. Wtedy jesteśmy w stanie jakieś punkty wyklepać. Niestety nasza armata też nie ma stabilizacji, więc też będziemy się troszeczkę męczyć. A jej szybkostrzelność nie jest rewelacyjna, więc możemy trochę mieć problemy. Ale dobrze. Weźmiemy, spróbujemy coś pokombinować. Może nam tutaj coś wyjdzie z tego.
Ja bym spróbował się wbić tutaj na wiadukt i liczył na to, że nas nie, nie wyświecą albo nie znajdą, bo wtedy będziemy mieli szansę przeżycia. I chyba tak nawet zrobimy. Tu musimy uważać na ten przejazd. O właśnie. Lorka była szybsza od nas. Tak naprawdę Lorka to był jedyny pojazd, który byliśmy, bylibyśmy w stanie przebić, więc trochę popsułem. Ale cóż, zdarza się. Nie, nie zauważyłem jej, bo powiedzmy sobie szczerze, no zaś się zaktualizowały sterowniki graficzne i u mnie gra jest po prostu dużo ciemniej niż wcześniej była. Ale wiadomo, no, czasami tak się zdarza. A też z drugiej strony, no powiedzmy sobie szczerze, nie lubię tego pojazdu i to naprawdę go nie lubię. Ale dobrze, widzę, że Lorka chyba jeszcze żyje, bo nie została zabita. Spróbujemy coś z nią zrobić. Wow! Co mi się tu zaświeciło? trzydzieści pocisków, żeby Lorkę zabić. Dobrze, zabiliśmy B T R osiemdziesiąt w wersji włoskiej, więc tak naprawdę mm, trochę lepiej opancerzonego, szczególnie na bokach. Więc o tyle dobrze. Musimy wykombinować, co by tutaj porobić, bo tak naprawdę jesteśmy no, w czarnej D. Jak sami widzieliście, że Lorka była w stanie się oprzeć naszym pociskom, no to tutaj się zaczynają problemy. Tak naprawdę jedyna możliwość, żeby coś wykonać, no to zasadzki. Ewentualnie faktycznie pakujemy się na tą górkę i spróbujemy coś z tej góry ściągnąć. Nie wiem, czy nam się uda. Ogólnie powiem wam, nakręcam ten film o tym, o tej maszynie już chyba nie wiem który raz, ale po prostu nie tylko mnie ta maszyna do szewskiej pasji doprowadza. Gdzieś tu. Gdzie był ten pojazd, który do nas strzelił? Obstawiam, że tutaj pod koniec budynku, ale nie jestem tego pewny. I też nie wiem, co to było tak naprawdę. Oj, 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 oj.
A M X M cztery. Dobrze, że na to nie wyjechałem idealnie, bo jako pierwszy, bo powiedzmy sobie szczerze, z tego mojego działka to ja bym mu nic nie zrobił. Więc trzeba, trzeba tym pojazdem kombinować. Postaram się wjechać tutaj na tą górę jednak. Jest! Mamy go! Drugi B T R osiemdziesiąt. Dobrze. Mamy drugiego B T R-a, więc ju-, już się zapowiada fajnie, bo mamy trzy fragi, powiedzmy sobie szczerze, więc obecnie najlepsza bitwa tym pojazdem, jaką rozegrałem. Więc jestem chwilowo zachwycony, że to całkiem, całkiem wchodzi. Ale... A, niestety. Francuz nas pokonał. Nie byliśmy w stanie go ruszyć, jak sami widzieliście. Traf-, trafić trafiliśmy, my go nie ruszyliśmy. Ogólnie dzisiaj nie będę chciał robić jakiegoś długiego odcinku o B T R-ze, bo ten pojazd jest po prostu na tyle słaby, że nikogo to też nie zainteresuje ta maszyna. Powiedzmy sobie szczerze. Więc dzisiaj odcineczek będzie dosyć krótki. Ale postaramy się zrobić jak najwięcej się da. Jeta słyszę? Tu jest jet. A, Su dziewięć.
Wrogowie przejęli strefę.
Nie, naprawdę, trzeba przyznać, to jest obecnie najlepsza bitwa, jaką B T R-ką udało mi się zrobić. Więc jednym słowem czuję się spełniony.
A jak, jak to może być, nie? Czuć się spełnionym, zrobiąc trzy fragi w dwóch zgonach. Nie, ale po prostu nie przypadła mi ta maszyna do gustu. A też wiadomo, niestety mm, teraz podczas eventu, no to tak naprawdę nikt nie jeździ lekko opancerzonymi pojazdami, bo wszyscy wolą jednak mieć
Wróg wygrywa. Musimy walczyć zacieklej.
troszkę grubsze maszyny, żeby ten event robić craftingowy, więc wiadomo, jak to wygląda. Wow, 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 wow. Ach, type. No niestety. Ogólnie bitwa nie była zbyt długa, ale mamy jeszcze jedną maszynkę, to jeszcze samolocik, to sobie akurat jeszcze bombę zrzucimy. Postaramy się jeszcze coś zrobić. Trzeba tylko teraz wymyśleć, jak tutaj tego Type'a osiemdziesiąt siedem zabić, bo to może być, to nie będzie łatwe. A w ogóle widzę, że mój team standardowo wyszedł po jednym, po jednych zgonach, je-, jeden, dwa zgony. No dobrze, tu mają po trzy, ale no powiedzmy sobie, no słabo. Więc oficjalnie nasz team nie istnieje, szczególnie, że teraz mamy same peloty w teamie. Je-, jednego jak Tigera, jednego Mardera i koniec. No to będzie ciekawe. Obstałem, że oni się już szybko wbiją do nas na bazę, szczególnie, że już byli przy bazie. Dobrze, tu mamy pierwszego delikwenta.
Wróg wygrywa. Musimy kontratakować. Bardzo dziękuję!
No bez jaj, wulkan. Ach. No niestety. Widzę, że tutaj nic się nie zmienia, więc w takim wypadku dzięki wielkie za oglądanie, ja się z wami żegnam. Zapraszam na kolejny odcinek, który pojawi się w niedzielę. Tam już zagramy normalnym pojazdem, a nie takim wynalazkiem rosyjskim. Więc dzięki wielkie, cześć.